Zakończyłem na ćwierćfinale, bardzo dobry time trial, szósta lokata, no i tutaj już walka w ramię w ramię, ten pierwszy bieg dosyć fajnie, co prawda zepsułem skok, no a w drugim no to już można powiedzieć, że na starcie pogrzebałem swoje szanse, wiadomo, walka do samego końca, trzeba pokazać swój wojskowy charakter. Walczyłem, kurczę, <laughs> można powiedzieć dzielnie, no ale chłopaki już mi odjechali, nie? Ja na tym starcie oczywiście skoczyłem, zostałem na lewej burcie i tam można powiedzieć, że oni już 2 metry mi uciekli. No, trzeba pamiętać, że łódki ważą 18 kg, dosyć ciężko cokolwiek tutaj nadrobić, tym bardziej, że tutaj jeśli chodzi o taką siłę fizyczną, no to już tak myślę, że w miarę wszyscy na równi jesteśmy, nie? Więc tutaj taki kurczę skok, później jest tak naprawdę wszystko się rozgrywa do Eskimoski, do pierwszego podjazdu. Tam jak wychodzisz pierwszy, drugi i nie masz nikogo na swoich plecach, no to już można powiedzieć, że jesteś w domu, nie? No cóż, kończę zmagania, myślę, że dobrym, kurczę, dobrym wynikiem. Myślę, że to będzie miejsce między 12, nie, 12, 14, nie, 14, 12, 16, gdzieś tam skończę, zobaczymy, jak będzie ta drabinka cała wyglądała. Summa summarum wszystkie przejazdy na całych zawodach dosyć fajne, bo szósty w time trialu, tutaj kurczę dwa fajne biegi, szóste miejsce w drużynie, 12 w slalomie indywidualnym, w tym, że tak powiem, mojej koronnej konkurencji, gdzie jechałem bardzo dobrze, kurczę, praktycznie między trzecie a piąty czas miałem na tym odcinku, gdzie się wywróciłem, także jestem zadowolony z Mistrzostw Europy, wracam, kurczę, z uśmiechem do domu. I co, za 2 tygodnie ruszamy z kolejnym etapem sezonu, Puchary Świata, Hiszpania, Francja, wracamy na tydzień na Mistrzostwa Polski, na które serdecznie wszystkich zapraszam do Krakowa. Później, można powiedzieć, finał pierwszej części sezonu, Puchar Świata w Pradze. Zaczynamy okres wakacyjny, czyli przygotowania do Mistrzostw Świata.